Witam na kanale odpakuj.pl, ja jestem Didek, a to jest odpakowanie słuchawek firmy WUF, które zakupiłem kilkanaście minut temu w pobliskim hipermarkecie. Kilka dni temu zachęcił mnie do zakupu słuchawek Mateusz, którego oczywiście pozdrawiam. We wspomnianym hipermarkecie kupił on słuchawki w o wiele niższej cenie firmy Philips. Tych słuchawek niestety nie znalazłem, zachęciły mnie jednak te, które właśnie Wam prezentuję, firmy WUF, sygnowane jakimś bulldogiem na okładce. Mają one być bezprzewodowe, co mnie oczywiście zachęciło, a cena, myślę, 27 zł nie jest jakaś tragiczna za słuchawki, ale zobaczymy, co zakupiłem. Co podaje ogólnie producent? Mówimy tutaj o słuchawkach z Bluetooth 4.0. No okej, zobaczymy. Maksymalny zasięg roboczy do 10 metrów. No z tym wiadomo może być różnie. Znając życie, zamknięcie drzwi, przejście na drugą stronę ściany, no może tutaj stanowić jakiś problem. Według producenta czas oczekiwania słuchawek 100 godzin, czas rozmowy 12 godzin, odtwarzanie muzyki 10, zaś czas ładowania 3 godziny. Dodatkowo same słuchawki mają być regulowane. W obicie ma być dość miękkie z tego co widzę, dzięki czemu ma się te słuchawki nosić dość bezproblemowo. Dodatkowo oczywiście przyciski do kontrolowania tymi z tych słuchawek i praca od 20 Hz 20 kHz. No zobaczymy. Oczywiście zaplombowane. Otwórzmy. Same słuchawki podobno przecenione z 76 czy 77 zł na kwotę 7 czy 27. Zobaczymy, czy to rzeczywiście jest taka promocja, na jaką wygląda. Oczywiście standardowe kartoniki. Co otrzymujemy w środku? No, zwykły kartonik. No, po kolei. Instrukcja. Standardowo. Zobaczymy, czy po polsku. Mydgar polski. Wskazówki bezpieczeństwa. W zestawie powinny znaleźć się słuchawki Bluetooth, są. Kabel ładowania USB jest. Kabel audio 3,5 mm jest. I instrukcja obsługi, którą w ręce posiadam. Jak najbardziej. Funkcje przycisków opisane, ładowanie słuchawek również. Specyfikacje, użytkowanie z kablem.
Bardzo miło, że chociaż znajdują się tutaj kable. Miałem nadzieję na jeszcze jakiś mały adapter Bluetooth do podłączenia do komputera, ale nie można mieć wszystkiego w takiej cenie. Zobaczmy same słuchawki. O, jak można było się tego spodziewać, nie jest to jakiś cudowny twór, no ale mówimy tu o słuchawkach za bardzo małe pieniądze, co jest fajnym elementem. Na pewno obicie nie jakimś standardowym, kruszącym się materiałem, jak to w niektórych słuchawkach bywa. Można spokojnie będzie użytkować te słuchawki bez obawy, że zaczną się one sypać, kruszyć, co się niejednokrotnie mi już wcześniej zdarzało. Sam materiał jest plastikowy z domieszką jakiejś gumy. Nie zostawia śladów po palcach, co jest bardzo miłe. Dodatkowo widzę, że stoją one, same nauszniki są bardzo luźne. Jednakże pewnie tak miało być, takie zamierzenie. Wejście oczywiście mikrofonowe, nawet nie wejście, wyjście mikrofonowe. Dodatkowo jacka, mikro USB do podłączenia, do ładowania. Jeżeli chodzi o przyciski, guma, plus, minus, głośniej, ciszej, włączania, wyłączania, jak z regulacją. Na jakąś mega wielką głowę na pewno to nie będzie. Jak widać 2-2,5 cm. No, myślę jednak, że zniesiemy to bez żadnego problemu. Oczywiście na górze też wybicie, żeby sam plastik nie uwierał nas w głowę. No zobaczymy. Na początek na pewno jakieś dobre wrażenie. O, z tego co widzę, nawet słuchawki składają się do środka. Chociaż nie wiem w jakim celu, chyba żeby zaoszczędzić miejsce na półce. Sprawdzimy. No, na tą chwilę wrażenie jak najbardziej pozytywne. Jedną rzecz jeszcze, o jakiej nie wspomniałem. Słuchawki są w kolorze czerwonym. Okazało się, że wszystkie inne kolory, czarne, białe, szare, niebieskie, fioletowe, które również tam były, były w cenie standardowej 76 zł. Tylko i wyłącznie kolor czerwony został przeceniony. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Może to jakiś błąd ze strony sprzedawcy, albo może celowy zabieg. Ciężko powiedzieć. Ale na początek wrażenia bardzo pozytywne. Sprawdzimy, jak będą się użytkowały. Jak już pojawi się, jak już będę miał kilkanaście minut, kilkanaście godzin przepracowane na tych słuchawkach, na pewno się wypowiem. Nakręcę to jeszcze w kolejnym materiale. Może Mateusz mi w tym pomoże. Ale co, 27 zł, słuchaweczki standardowe. Zobaczymy, jak działają. Na tą chwilę bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podoba, lajkujcie. Zapraszam również do subskrypcji. Komentarze również otwarte, wszelkie sugestie wskazane. Dzięki wielkie i do zobaczenia.